Moja córeczka, to ty! Ty porwałaś moją córkę!
Todd.
Ochrona! Tutaj!
Nie zmienisz kompletnie niczego, wydając nas, wiesz o tym. Problem tkwi w tobie. Nie mamy z tym nic wspólnego. Ty by się wtedy zabił. Ja tylko chciałam ją chronić. Kiedy twoja żona odeszła i zabrała waszą córkę, nie mogłeś bez niej żyć. Więc kupiłeś sobie androida. Namiastkę swojej córeczki. Myślałeś, że ją pokochasz, że dzięki niej zapomnisz. Ale niestety, nic nie zastąpi ci dziecka.
Chciałem tylko sobie udowodnić, że jestem dobrym ojcem. Że się myliła. Ale jak zawsze wszystko spieprzyłem. Miała rację, a jak? Nie zasługiwałem na nie. Tęsknię za córką. Nie masz pojęcia, jak za nią tęsknię.
Ma pan z czymś problem?
Nie. Ja pomyliłem się. Przepraszam.
Proszę się nie ruszać.
Powodzenia.
PlayStation.